Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj nagrywamy o, jak robić, <laughs> postarać się zrobić to oto zadanie, które w sumie za dużo nie da. Jakby tutaj dawali ze sto monet, byłoby super. Tu raptem dają jedną srebrną monetę, trochę expa. Trudno to przyrównać do czegoś w klasycznej wersji gry, chyba że <clears throat> rozpoczynając teraz przygody, mamy może coś podobnego. Niestety mam gołe i wesołe postacie. Trafiła mi się za darmożkę pięciogwiazdkowa postać Stargazer. Super wsparciem dla ekipy. dwadzieścia procent many. Co wezmę? Wezmę sobie na pewno lekarza, drugiego lekarza i tu myślę, kogo wziąć do bicia. Czy turowego, czy takiego snajpera, co trochę many ścina, czy może coś innego. No nic, próbuję składem dwa dwa jeden. Jeżeli chodzi o arty, wpadło mi trochę artów. Ciekawostką jest to, że można wziąć tylko i wyłącznie mm, jeden art leczący, jeden da-, zadający obrażenia, jeden zadający, dodający many i jeden tak zwany różny. Z różnych mam tu całun ataku. Wszystkie smoki otrzymują trzydzieści do ataku i trzydzieści szans na trafienie krytyczne. Jeżeli chodzi o leczenie, mam dwa arty. Jeden dodaje tysiąc życia jednemu smokowi. Drugi, wszystkie smoki odzyskują pięćset punktów życia i zostają wyleczone z, z dolegliwości ze statusu. Także tutaj są rozbudowane te artefakty, ale trzeba przyznać, że jest jeden szkopuł. tysiąc życia tu jest mało. No nic, spróbujemy. Liczę głównie na klocki, które będą fajnie wpadały w rejonie bonusowym. Że tak to nazwę, mocnego pola, czy jak to tam nazwać. No, początek nie jest zbyt ciekawy. Muszę jak najszybciej naładować lekarza.
Lekarz. I tutaj głównie będę musiał się chyba skupiać na tym, żeby zrobić szybko czystkę z jednej strony i atakować z drugiej strony. Bo niestety te czary całkiem sporo życia zabierają. No nie będę ukrywał, jest trochę trudno. Nie mam niebieskiej postaci. Zastanawiam się, czy nie lepiej iść tęczą, bo w tym momencie za każdym razem praktycznie coś by się trafiło w tych polach. A te pola wbrew pozorom dużo dają. No właśnie, już mam ubitego. Nie mam niebieskiej postaci. Jest zielona, jest czerwona, dobra. Brakuje nadal lekarza. No i już po lekarzu. No właśnie. Jak to bić, jak to grać? Obawiam się, że niestety ten etap będzie niezaliczony. Chyba że jakimś fartem. Hmm. Tak, tutaj można próbować tęczą iść. I wtedy te komba by były te obrażenia mocno zwielokrotnione. Wtedy jest jakaś szansa. Stój, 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 stój. No dobra, ewentualnie zabij. No i właściwie to już jest pozamiatane. Hm. W sensie, że mnie zamiecią, zamiotą. Bo nie wyobrażam sobie wyjść z tego cało. Nie wiem, czy coś tu wejdzie. Zaraz naładuję tamtego gościa. Nie mam nawet jak ładować sensownych obrażeń. To na pewno nie zabije. No właśnie. <clears throat> Także jak widać, takie rzucanie klocków to tylko i wyłącznie przez pole. Dobra, próbujemy.
Walczyć do końca. Została mi postać pięciogwiazdkowa, nie mam lekarza. Hmm. Jak to rozegrać? No nic, spróbujemy. No właśnie. I w zasadzie jest po mnie. Chyba że teraz zginie. O, zginął. Ale to dwie tury i będzie po mnie. Spróbujemy się... No, co to jest tysiąc życia, no? Jak ten ma dziewiętnaście. Co to robi? Wszyscy bohaterowie otrzymują tysiąc punktów obrażeń. Chyba wrogowie. Mana. trzydzieści procent many. Mm. Nic mnie tu nie uratuje, tysiąc życia. Tu osiem tysięcy miał. No dobra, próbujemy. <clears throat> Nie wiem, co się stało. Co on robi? Aha. Okej. To może spróbujmy jeszcze przeżyć to jakoś. To jest lekarz. Okej, to trochę się uleczy. A my teraz zapuścimy sobie to. Okej, <laughs> okay, trochę fart. No. Ciężko, ciężko, ale poszło. Nagroda oczywiście wątpliwa. Kurde, takie małe tutaj dają te ikonki. Nic, ostatni etap to ja postaram się przejść na zasadzie um, tęczy. Ta, no na zasadzie tęczy, no bo po prostu te obrażenia z pola są na tyle duże, że może warto właśnie i szybko ładujące, że może warto jednak grać tęczą. No nic, jeżeli się komuś podobało, to proszę łapki w górę. Pozdrawiam, cześć.